Cześć, nazywam się Kamil Lackowski, jestem specjalistą do spraw sprzedaży w firmie LIW Care Technology. Chciałem Wam przedstawić naszą nowość, Qai. Fotelik samochodowy dla dzieci o specjalnych potrzebach i wzroście od sześćdziesięciu jeden do stu pięćdziesięciu centymetrów wzrostu. Wyróżnia się obrotowym siedziskiem trzysta sześćdziesiąt stopni z możliwością jego pochylenia. Fotelik Qai dla dzieci o specjalnych potrzebach został opracowany z myślą o zapewnieniu dodatkowego wsparcia dla dzieci, które mają trudności z utrzymaniem prawidłowej pozycji w przebiegu różnych chorób neurologicznych, a obracane siedzisko ułatwia wkładanie dziecka do samochodu. Warto wiedzieć, kiedy można jeździć tyłem, a kiedy przodem do kierunku jazdy. I tak, przy wzroście sześćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu pięciu centymetrów jazda powinna się odbywać wyłącznie tyłem do kierunku jazdy. I przy tym wzroście, jeżeli jest taka potrzeba, należy skorzystać z dołączonej wkładki zmniejszającej, która zapewnia prawidłową pozycję oraz bezpieczeństwo dziecka. Przy wzroście siedemdziesiąt sześć do stu pięciu centymetrów możliwa jest jazda już przodem, natomiast rekomendowana jest jazda tyłem. A przy wzroście od stu do stu pięćdziesięciu centymetrów jazda powinna odbywać się tylko i wyłącznie przodem do kierunku jazdy. Produkt został zatwierdzony do użytku zgodnie z regulaminem sto dwadzieścia dziewięć zero cztery Europejskiej Komisji Gospodarczej O N Z, gdzie został poddany ponad sześćdziesięciu testom zderzeniowym, obejmującym badania zderzenia czołowego, tylnego oraz bocznego. Każdy element wyposażenia dodatkowego fotelika dla osób z niepełnosprawnością został przetestowany i uzyskał homologację Special Needs oznaczonej literą S. Qai poprawia stabilizację pozycji siedzącej dziecka dzięki dodatkowym elementom takich jak dodatkowe peloty biodrowe, dodatkowe peloty piersiowe, klin, pasy uprzęży, które zapewniają stabilizację, forma zagłówka, stolik oraz przy wzroście od stu do stu pięćdziesięciu centymetrów podnóżek, który jest montowany do nogi podporowej. Qai montowany jest w pojeździe za pomocą systemu Isofix. Aby to ułatwić, w zestawie są tak zwane adaptery, piloty, które wpinamy w uchwyty Isofix w samochodzie. Następnie rozkładamy nogę podporową Wysuwamy złącza Isofix i podstawę wpinamy w uchwyty. Następnie należy dosunąć podstawę do oparcia fotela, tak aby pojawił się zielony kolor oznaczający prawidłowe wpięcie fotelika. Kolejnym punktem będzie rozłożenie nogi podporowej, tak aby oparła się o podłogę pojazdu. Zielony kolor oznacza prawidłowe jej podparcie. Przy braku systemu Isofix w aucie fotelik Qai może być używany tylko przy wzroście od stu do stu pięćdziesięciu centymetrów i powinien być zabezpieczony pasem samochodowym, który jest przyłożony przez odpowiednie do tego miejsca. Fotelik Qai jest prawdopodobnie jedynym polskim fotelikiem dla dzieci z niepełnosprawnością od sześćdziesięciu jeden do stu pięćdziesięciu centymetrów wzrostu. Jest wyprodukowany z najnowszymi normami bezpieczeństwa. Baza obrotowa trzysta sześćdziesiąt stopni umożliwia jazdę tyłem, przodem oraz ułatwia wkładanie i wyjmowanie dziecka z fotelika. Tilt daje możliwość ustawienia fotelika w pozycji odpowiedniej dla dziecka.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.